8 marca. Ci, co nie pamiętają o tym dniu, chciałbym przypomnieć. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Kobiet, tak więc wszystkiego najlepszego dla wszystkich czołgistek, które są na moim kanale i które mnie śledzą. Tak zastanawiam się, ile tych czołgistek naprawdę jeszcze zostało na moim kanale. No bo doskonale wiemy, czołgi to raczej bardziej strona mężczyzn, a co na to kobiety? Czy są tutaj jakieś? Niech się wypowiedzą na ten temat w komentarzach. Witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj mam dla Was naprawdę sporą porcję nowości, sporą porcję dobrych informacji. Zaczniemy sobie oczywiście od 8 marca, Światowy Dzień Kobiet. Dzisiaj mamy naprawdę bardzo szczególny dzień. Kobiety, bez nich my byśmy nie istnieli. Doskonale wiemy, jak dla nas ważne są kobiety. Ale wracając już do informacji. Wczoraj Wargaming umieścił informację na temat nowego pojazdu. Ja akurat nie robiłem materiału na ten temat, dlatego że chciałem poczekać do dzisiaj. Dzisiaj mamy dużo, dużo więcej informacji do przekazania i dlatego chciałem poczekać. WZ-122. Co to za maszyna? Jest to oczywiście nowy czołg średni na zimnej wojnie. Co ten pojazd ciekawego tutaj posiada? Słuchajcie, jest to era druga i patrząc na jego statystyki, nawet to nieźle wygląda. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy działka z pociskami sterującymi, tak więc no jak na meda naprawdę bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy statystyki tego pojazdu. Tutaj zobaczcie, są zainstalowane właśnie te wyrzutnie a la rakiet, tak więc możemy jeszcze używać rakiet i mamy naprawdę bardzo fajne działo. Najpierw zobaczmy sobie jego punkty wytrzymałości: 2560, ilość koni na tonę mamy 18,4, prędkość maksymalna 55 km na godzinę, zasięg spota, chociaż nie wiem, czy to jest aż tak istotne, 480 metrów. I teraz zobaczmy, jakie ten pojazd posiada uzbrojenie. Tutaj mamy armatę prawdopodobnie 122 mm i uszkodzenia 470 na strzał. Czas skupiania 2 sekundy, celność 0,36, tak więc nieźle. Opuszczanie działa, chyba jego największy mankament, minus 5 stopni, podnoszenie 20 stopni. A co do penetracji 372, 440. I teraz jeszcze zobaczmy przeładunek 8,2. Oczywiście jak dodamy wszystkie bajery, ten przeładunek zdecydowanie się nam zmniejszy. I teraz przyjrzyjmy się tej broni dodatkowej. Tutaj mamy wyrzutnię rakiet z uszkodzeniami 850, czas skupiania 1 sekunda, przeładunek niby tutaj jest 38 sekund i zobaczcie, aż 4 pociski mamy do dyspozycji, ale doskonale wiemy, że teraz ten nowy system jest i używając tego standardowego działa Momentalnie to wszystko nam będzie się przeładowywało. Tutaj nie musimy się o nic martwić, ta wyrzutnia rakiet będzie nam się w tym momencie przeładowywała, jak będziemy używali tego standardowego działa. Ciekawy pojazd, szczerze powiem. I teraz jeszcze zobaczmy ceny tego pojazdu. To oczywiście jest czołg premium. Pierwsza cena 16, prawie 17 tysięcy golda, a w ostatecznej cenie ten pojazd będzie kosztował 11 300. Ktoś, jeżeli gra na zimnej wojnie non-stop praktycznie, moim zdaniem bardzo ciekawa maszyna. Nie wiem, czy ten pojazd otrzymam do testu. Jeżeli tak się stanie, postaram się nagrać materiał na temat tego właśnie pojazdu. Bardzo ciekawa maszynka. Tutaj mamy fajnie właśnie to, że mamy standardowe, nawet dobre działo, plus do tego właśnie wyrzutnia rakiet. Lecimy dalej. Świętuj Międzynarodowy Dzień Kobiet. I właśnie, co tutaj takiego mamy, słuchajcie. Ciesz się tematycznym wyzwaniem i pakietami, aby pokazać, że kobiety stoją wysoko zarówno na polu bitwy, jak i poza nim. I teraz słuchajcie, mamy oczywiście operację na różne emblematy. Ale dodatkowo, słuchajcie, jeżeli będziemy robili tą akurat misję, możemy zdobyć panią dowódcę 3D i jest to pani, o właśnie ta pani Commander 3D może znaleźć się u nas w garażu. Jedyne co musimy zrobić, wbić 45 tysięcy doświadczenia. Moim zdaniem to samo nam się zrobi. Oczywiście dostępne na zimnej wojnie, jak i również na drugiej wojnie światowej. Plus do tego mamy różne bajery, jakieś emblematy i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli ktoś nie będzie miał czasu, a chce posiadać taką panią Commandeer, tutaj za 4600 możecie zdobyć tą panią Commandeer i tą panią Commandeer. Ta pani Commandeer fajna. Ta operacja zaczyna się dzisiaj od 8 marca i trwa do 15 marca. Zobaczcie, jak tłumacz tłumaczy marzec. Może, no pewnie i może. Dobra, przechodzimy do kolejnej informacji i teraz to. Na te pojazdy czekało bardzo dużo graczy. W końcu Wargaming je z powrotem przywrócił do sklepu premium. Co to takiego? Ano Edelweiss i Nameless. Te dwa pojazdy kiedyś one były dodane i bardzo długi czas tych pojazdów nie było. Teraz Wargaming od dzisiaj dodał je do sklepu premium, tak więc jeżeli są kolekcjonerzy, bo zaraz przyjrzymy się parametrom tych pojazdów, do 5 kwietnia te pojazdy będziecie mogli nabyć. Zobaczmy ceny. Oczywiście tutaj jeszcze jest dodatkowa specjalna załoga. Tego nie polecam, bo pamiętam, jak ta laska się <laughs> darła, to była tragedia, ale słuchajcie, cały zestaw dwóch pojazdów kosztuje 18 200. Sporo, owszem sporo. To raczej są pojazdy kolekcjonerskie. Wiem, że wielu graczy czekało, bardzo duża ilość graczy czekała na te pojazdy i pewnie Wargaming tutaj nieźle na tym zarobi. Oddzielnie, jeżeli się zdecydujecie na jakiś z tych pojazdów, no to tak, Edelweiss 9350 to jest czołg średni 8 poziomu, a jeżeli chodzi o bezimiennego, czyli The Namelessa, tutaj cena wynosi 13 400. Te dwa pojazdy możecie nabyć oddzielnie. Wiadomo, jeżeli ktoś chce posiadać dwa, zdecydowanie wybieram opcję tych dwóch pojazdów w tym pakiecie. Plus do tego są ci dowódcy 2D za 2,5 tysiąca golda. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. I teraz patrząc z mojego punktu widzenia, czy jest sens nabywania tych pojazdów? Jeżeli chodzi o kolekcjonerkę, zdecydowanie tak. A jeżeli chodzi o ogólne takie granie tymi pojazdami, tutaj raczej aż tego bym nie był pewien. Pojazdy ciekawie wyglądają i teraz zobaczmy, jakie parametry te pojazdy posiadają. Pierwszy Edelweiss, czyli czołg średni. Zobaczcie, penetracja 195, 245. Losowanie oczywiście do dziesiątek. Na chwilę dzisiejszą zdecydowanie ta penetracja jest za mała. Mamy dużo, dużo więcej lepszych pojazdów. Kiedyś jak one weszły, to było kilka lat temu. Owszem, fajnie się nimi grało, owszem, nie było bardzo dużo czołgów premium i one spełniały swoją rolę jako zarabiaczki. Na chwilę dzisiejszą mamy dużo, dużo lepsze pojazdy. Uszkodzenia tylko 240, tak więc zdecydowanie wolałbym na przykład wybrać takiego Centuriona, Atomika. Zdecydowanie. Patrząc na Edelweissa, tutaj mamy fajną mobilność, 60 km na godzinę, zasięg spota 390, ale patrząc na uszkodzenia i na penetrację zdecydowanie trochę brakuje. Co jeszcze tutaj możemy powiedzieć na temat parametrów tego pojazdu? Zobaczcie, 25 koni na tonę, tak więc jest fajnie. Mobilność tutaj na tym pojeździe naprawdę niezła. Czas skupiania 2,3, celność 0,38, opuszczanie działa minus 8 stopni, podnoszenie 15 stopni. I teraz kolejny pojazd, oczywiście jest to bezimienny. I co tutaj mamy? Słuchajcie, penetracja 220 jest ok, 260, mamy dużo, dużo więcej pojazdów na ósmym poziomie czołgów ciężkich, bo jest to czołg ciężki z lepszą penetracją, z dużo lepszą penetracją, uszkodzenia 300 na strzał. Zasięg spota 370 metrów, prędkość maksymalna 50 km na godzinę. Przypominam, ten pojazd ma losowanie do dziesiątek. Działo tutaj jest 88 mm. Zobaczmy jeszcze na parametry działa. Czas skupiania 2,3, celność 0,37. Ciekawa sprawa, tutaj napisali minus 8 stopni opuszczania działa, ale jest to tylko i wyłącznie na bokach. Wcześniej ten pojazd posiadał opuszczanie działa minus 5 stopni i tutaj jest to wprowadzanie graczy w błąd, bo ten pojazd nie ma tak naprawdę opuszczanie działa minus 8 stopni, tylko i wyłącznie on posiada opuszczanie działa minus 8 stopni po bokach. Jak skręcimy delikatnie kadłub, wtedy to działo możemy opuścić na minus 8 stopni. Największy właśnie problem tego pojazdu był taki, że to działo bardzo kiepsko się opuszczało. Uwierzcie mi, ta konstrukcja, no ona jest jednak duża i ten bok jest spory, pojazd jest bardzo wysoki, tak więc no Na chwilę dzisiejszą, słuchajcie, to jest tylko i wyłącznie taka kolekcjonerka. Nic takiego specjalnego ten pojazd nie posiada. Patrząc na pancerz tego pojazdu, jest nieźle. 240, 150, tutaj mowa o wieży, ale ta wieża jest bardzo duża. Wieża, nie wiem, czy to nie jest czasem od Tygrysa. Doskonale wiemy, jak wpuszcza wieża Tygrysa. Ta wieża nie jest jakimś większym problemem. Tygrysy mają z tym niesamowity problem. Tak mi się wydaje, że to jest właśnie wieża od Tygrysa. To jest tylko i wyłącznie wasz wybór. Ja oczywiście nie namawiam, ale zdecydowanie raczej bym się nastawiał na to, aby te pojazdy były jako kolekcja. Będzie prawdopodobnie to tak, że zagramy kilka bitew i wrócimy zdecydowanie do innych, lepszych pojazdów na 8. poziomie. Tak więc słuchajcie, od dzisiaj możecie te pojazdy nabyć. Są w sklepie do 5 kwietnia. Jeżeli ktoś czekał na te pojazdy, no to dzisiaj możecie te pojazdy nabyć. Co tutaj jeszcze mamy? Jest sporo fajnych informacji. Od dzisiaj do 15 marca mamy specjalnego boosta dla pojazdów 10 poziomu. Sreberko razy 2, tak więc bardzo fajnie, znowu będzie można pozarabiać na dziesiątkach. Pamiętajcie, od dzisiaj do 15 marca. Dalej lecąc, tutaj oczywiście te 34,85 do zdobycia ciągle i tych operacji jest bardzo dużo. Na przykład tutaj Iron Warrior Challenge. Ta operacja chyba cały czas trwa. Tutaj również mamy sporo tych wyzwań. Ja tak naprawdę w ogóle nie sprawdzam, co tam jest. Gram, samo mi się wbija, a później tylko zbieram nagrody. Tych operacji jest bardzo dużo. Dodatkowo mamy w sklepie czy to PlayStation, czy Xboxa, mamy ten pojazd HMHMX 1357 Light 7 poziomu do nabycia za $10. Lecąc dalej, jeżeli ktoś z Was oczekiwał zniżek na dowódców 3D, no to taka okazja się pojawiła. Od dzisiaj do 15 marca również mamy zniżki na dowódców 3D i patrząc na ceny jest nieźle, 25% zniżki. Wcześniej cena była 3300 golda za jednego dowódcę, przypominam, a teraz będziemy mieli cenę 2450. Tych dowódców jest kilku. Ja zdecydowanie chyba wybrałbym tą panią, ona mi się akurat <laughs> najbardziej podobuje. No zresztą dzisiaj jest Dzień Kobiet, tak więc no ta pani wygrywa wszystko. Lecąc dalej, co tutaj jeszcze mamy? Słuchajcie, jest sporo fajnych również pakietów z pojazdami premium. Na przykład ten TS5, Skorpion G i Suczka 130 PM. Zobaczcie, cena tylko 13 400. Pamiętam, jak chyba za Skorpiona płaciłem około 15 tysięcy za jeden pojazd. Tutaj mamy trzy pojazdy. Owszem, te dwa fajne, TS5 taka sobie. Lecąc dalej, zobaczcie, Kirowiec, Macher Bracher i Chrysler K. 15 400. Za Chryslera chyba K tyle płaciłem. Lecąc dalej, tych pakietów jest dużo, dużo więcej i na przykład zobaczcie na to Iron Borsuk Rain, czyli magazynek 8 poziomu za jedyne 5950, prawie 6000 Golda za Reina. Naprawdę niezła cena, 50% zniżki. Tutaj jest jeszcze Defender nawet, zobaczcie, za 7100. Chociaż Defenderów ostatnimi czasy naprawdę bardzo mało widuję. Tak więc słuchajcie, takie najważniejsze informacje. Jest tych zniżek bardzo dużo. Mamy kontrakty, mamy również tych G.I. Joe'ów, jeżeli ktoś tam chce nabyć załogantów. Jest tego naprawdę sporo. Tutaj mamy również nagrody za dzienne rozgrywki. Jest tego również sporo. No nie zapominajmy również o kartach z załogantami, tymi boskimi załogantami. Boskich załogantów również możecie sobie nabyć. Tak więc słuchajcie, jest naprawdę sporo fajnych wiadomości. Mam nadzieję, że mój materiał sprawił, że jesteście bardziej poinformowani, a jeszcze dzisiaj jeden materiał, oczywiście z okazji Dnia Kobiet. Tak więc dziękuję Wam ślicznie za uwagę i do następnego materiału. Do usłyszenia, hej!